Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Dzisiaj udamy się do kolejnego kościoła związanego z przemyską pieszą pielgrzymką na Jasną Górę, czyli do świątyni pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Lesku, a następnie wysłuchamy świadectwa. Serdecznie zapraszam. W ołtarzu głównym kościoła w Lesku znajduje się przepiękny wizerunek Matki Najświętszej.
Maryja w moim życiu jest ze mną już od najmłodszych lat. Aktualnie mam przed oczami moją babcię, która jak byłem mały, nauczyła mnie wszystkich modlitw, modlitwy różańcowej i pieśni maryjnych, gdyż ta pobożność była cały czas obecna w moim domu rodzinnym. Już jako małe dziecko, kiedy zostałem ministrantem, to chodziłem na nabożeństwa majowe, chodziłem pod kapliczkę śpiewać pieśni. Więc myślę, że ten temat jest mi bardzo dobrze znany. A jak to się zaczęło z pielgrzymką? Dostałem propozycję podczas robienia studium animatorskiego. Przewodnik pielgrzymki zaproponował mi, żebym mu pomógł i zobaczył, jak to jest. I poszedłem, w sumie taki niepewny. Nie wiedziałem, co mnie tam czeka, czy w ogóle dojdę, czy nie zrezygnuję, czy się nie poddam. Jednak zaufałem Panu Bogu. I udało się. Po 12 dniach doszedłem do Matki Bożej. Było to przeżycie, którego nie jestem w stanie wyrazić słowami. Poczułem ulgę, poczułem spokój, że tak, Panie Jezu, udało się. Trafiłem do Twojej mamy. I byłem naprawdę bardzo zadowolony z siebie. I pamiętam tamten moment już samego wejścia i uklęknięcia przed wrotami do Jasnej Góry. Już mi się zaczęły napływać łzy do oczu. I wiedziałem, że to po prostu jest mój sukces, który nie jest tylko mój, ale dzięki też Panu Bogu. I za to jestem wdzięczny. Na początku nie miałem intencji. To było tak, że intencja się zrodziła gdzieś dopiero w połowie pielgrzymki. Szedłem tam z wdzięczności za to, że Pan Bóg poprowadził mnie od najmłodszych lat przez drogę Kościoła, przez drogę Pana Boga. Byłem Mu wdzięczny za to, że mogę posługiwać w Jego Kościele.
Jestem wdzięczny, że pokierował mnie do młodzieży i że jestem członkiem Kościoła. I za to chwała Panu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa i zapraszam na modlitwę litanią ku czci Matki Bożej. Jeżeli macie intencje, które chcecie zostawić Matce Najświętszej, to możecie je pisać teraz w komentarzach. A jeśli chcecie się dowiedzieć trochę więcej na temat przemyskiej pielgrzymki na Jasną Górę, to pod koniec znajdziecie więcej informacji.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nieruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.